Cześć siemaneczko, witam Cię bardzo serdecznie, ja jestem Setiz i witam Cię na moim kanale. Na samym wstępie mam małe ogłoszenie. Od jutra, czyli od środy, nie dość, że będzie codziennie daily vlog, to do tego zaczynam serię Płyta w tydzień. Na czym to będzie polegać? Już Ci mówię. Codziennie, każdego dnia, w godzinach wieczornych będzie się pojawiała jedna piosenka z luźnej płyty w tydzień. Postanowiłem, że zrobię sobie coś takiego spontanicznego, że przez siedem dni będzie codziennie i po jednym numerze wrzuconym. A taka ciekawostka, że każda piosenka będzie stworzona w dzień wrzucenia tej piosenki, czyli to będzie pełen spontan. Jeżeli chodzi o tytuł płyty, to jeszcze nie mam pojęcia, jeszcze nie wymyśliłem, wyjdzie w trakcie, na spontanie. Będzie siedem kawałków, czyli równy tydzień od środy do środy. Będą różne klimaty, będę chciał poeksperymentować i jeżeli się uda, to na pewno jeszcze jakiś klip do tego się nagra. Więc jeżeli tego jeszcze nie robisz, drogi widzu, zostaw łapeczkę, zostaw subika, napisz komentarz i lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Jak pewnie wiecie, albo nie wiecie, wczoraj wrzuciłem daily vloga o tytule Zwariowaliśmy. Przez pół odcinka nie wiadomo, o co chodzi, bo gdzieś jechaliśmy, w jakiś trip, ponad dwieście kilometrów, nie wiadomo, o co chodzi, aż w końcu w połowie dowiedzieliśmy się, że kupiliśmy nowego psa. Dla tych, co nie wiedzą, dlaczego zwariowaliśmy? Albo dlatego, bo to już nasz trzeci pies. Pierwszy pies, którego wzięliśmy, aktualnie ma jedenaście lat, drugi pies ma jedenaście miesięcy, a ten piesek, którego wzięliśmy wczoraj, ma prawie trzy miesiące. Czyli tak naprawdę idzie od najstarszego do najmłodszego. Marley, bo tak się nazywa nasz nowy pies, jest owczarkiem niemieckim czarnym, długowłosym. Czyli tak naprawdę jak ktoś się orientuje, zna tą rasę, to wie, że to są niedźwiedzie. Marley ma niecałe trzy miesiące, a waży już lekko ponad dwanaście kilo. Razem z moją narzeczoną założyliśmy wszystkie social media dla naszych zwierząt. Na tych profilach, które wymieniłem wcześniej, będą pojawiać się jakieś śmieszne filmiki, jakieś śmieszne zdjęcia, normalne zdjęcia, normalne filmiki, więc polecam zaobserwować. Marley jest u nas tak naprawdę od wczorajszego wieczora, więc yy, no nawet doba jeszcze nie minęła, ale widać po nim, że świetnie, świetnie się klimatyzuje. Normalnie śpi, normalnie je, normalnie pije, normalnie chodzi po domu. Wiadomo, na początku musiał wszystko tam obwąchać, sprawdzić co i jak, przyzwyczaić się, ale naprawdę jak na pierwsze godziny nowego miejsca, nowych ludzi i tak dalej, i tak dalej, jest naprawdę dobrze i w sumie nie spodziewałem się, że będzie aż tak git. A Marleya na pewno zobaczycie jeszcze w moich przyszłych vlogach, tak samo jak inne moje psy, bo często lubię sobie z nimi ponagrywać. Więc co? W tym odcinku byłoby na tyle. Od jutra zaczynamy nie dość, że daily, filmik codziennie, to w godzinach wieczornych codziennie piosenka przez siedem dni i jeżeli czas pozwoli, to jeszcze będzie streamek. Na pewno w godzinach wieczornych, ewentualnie popołudniowych. Więc dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już jutro. Siemaneczko!